Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ponownie wchodzimy do naszego pokoju. Zasypiamy. I tak. I tak. Wydaje mi się, że ponieważ jest taki efekt, który się nazywa neon, szukałem go gdzieś w tym świecie, w tym neonowym świecie. Dobra, wiem, że ten nic nie robią duszki. A ten, ten, co? To jakieś dziwne są. To jest dziwne. A ty? Ten nie ma też nic do powiedzenia. Dobra, tu już byłem, to idziemy do następnego świata. E, tu byłem. To pójdę do dołu. A ty? Coś masz do... O wow, neon. Dostałem ten efekt. Tak, czyli mamy pierwszy efekcik nasz. Następny jaki chciałem... Właśnie zapiszę sobie, że znalazłem. Neon. Słyszałem o efekcie jakimś, który się nazywa ręcznik. I o efekcie mm, takim innym. Jeszcze nie pamiętam za bardzo. On się chyba nazywa jakoś, że, że, że się grubnie czy coś takiego. Nie wiem, wydaje mi się, że... Bo ciekawi mnie, dlaczego w Wilderness nie było żadnego efektu, więc tą strefę bym sobie jeszcze zobaczył. I w lewo nie szedłem z tego, co pamiętam. To zawsze szedłem jakoś tak w prawo. O, tu chyba można się przedostać. O! Jest jeszcze jakieś te dziwne korzonki wystające. Okej. No i co?
Czy to się zapętla? Nie. Czy idziemy mniej więcej tu? O. Wow. One tańczą. Dobra, to może stąd pójdę, nie będę im przeszkadzał. Tam się na górę można przedostać w ogóle? Nie wygląda. To chyba na górę pójdę. Kurczę, jestem trochę zgubiony. No świetnie, zapętla się ten świat. Dobrze, znalazłem, znalazłem taką dziwną strukturę, nie wiem o co w niej chodzi. No i co? O, tego tu nie było. Nie było tutaj tego murku. I tego też w sumie nie było. Czym ty jesteś? Gadać? Nie gada. Można tutaj przejść, o wow.
O kurcze. Znowu o... Wow. Jest wejście jakieś, można przejść. No i co, idziemy sobie, tak? O wow. Tego nie widziałem. Czym ty... Czemu to się teleportuje? No i nie ma. Się zmyło, dobra, nie zobaczyłem tamtego. Tamtej części, a nie, to jest po prostu... A w tych lampach coś jest? Chyba nie. <gasps> Mogę sobie usiąść na tych ławeczkach? O kurde. Oj, mi zmyło efekt. Dobra. W sumie to i tak jest cheatowanie, więc zasłużyłem. Ci ludzie się na coś patrzą. Hm. Czemu tu jest czerwony teraz? Okej, nie wnikam. Znaczy coś jest w tych kwiatkach? Nie ma. Ej! Co teraz mam robić? Niby kliknąłem tego... O, to jest teraz niebieskie. Czekaj, co? To jest pierwszy raz, kiedy tu jestem. Czy ja tu mam czegoś szukać? O, jest jakiś duch. Pewnie da mi efekt jakiś. O wow, Spirit Headband. Jezu, ja teraz sobie muszę zapisać całą tą drogę. Jak ja tu dotarłem. Czyli proszę Państwa, mamy tutaj tak. The Wilderness, czy Wilderness, nie wiem jak się to czyta. Sky Garden i to się nazywa Ghost World, okej. Dobra, więc łaziłem sobie tutaj bez celu i patrzcie, co znalazłem. Znalazłem chromosoma, to przy-, przynajmniej tak, to wygląda jak chromosom, tak więc tutaj mam chromosoma. Nie mogę z nim wejść w interakcję, a właśnie nie testowałem tego. Myślałem, że może przeniesie nas do świata jakiegoś, ale nie. On sobie tu łazi tak bez celu. To jest nudny świat, mamy z niego efekt, podejrzewam, że drzwi też w nim nie ma, środek zgubiłem, więc Nie wiem, czy to coś ma środek w ogóle. Okej, z tego co widzę, zostały nam trzy efekty. Czas cheatować. Pewnie, słuchajcie, dziwi mnie to, że w tym Wilderness nie było efektów żadnych. To jest taka duża y, strefa. Podejrzewam, że tutaj coś jest. Podejrzewam, że nie wiem co. Może tower, może jakiś inny. Może fat efekt, chociaż sądząc po ubogiej naturze mm, tego czegoś, to tutaj raczej nie ma efektu grubości. Może na górze jest. A nie, na górze to nic nie ma, z tego co widzę, się nie da przedostać. Dobra, ale tutaj, tutaj to już byłem. Czyli gdzie mam iść teraz? Okej, dobra, widzę, że chyba tu się można przedostać. Nie, nie można. A. Ale tu można, o. Może teraz się do góry da przejść? O, jakiś ręcznik czy coś, falująca... A, towel. Falująca blaszka. Wii. Mamy już dwadzieścia trzy efekty. Mm. Nie wiem, co mam z tą wiedzą zrobić. Ugryzę się w policzek. A i oczywiście zapiszę nasz, naszą rzecz. Czyli zostały dwa efekty, to jest Fat i Witch. Nie wiem, jak zdobyć Witch. Więc to jest dosyć ciekawe. No w sumie też nie wiem, jak zdobyć Fat, ale podejrzewam, że to może mieć jakiś związek z piekłem.
A skąd takie podejrzenie? Bo w piekle jest bardzo dużo połączeń. A nie wiem, czy w piekle, może w czymś innym, ale to jest chyba takie jedyne miejsce, gdzie, gdzie jeszcze można coś znaleźć i się przez coś połączyć. A ja mam wrażenie, że już wszędzie byłem. Może jak przejdę przez ten teren właśnie, przez te dziwne bigosy. Macie za swoje. Nie wiem, co zrobiliście. A, o, proszę bardzo, jest piekło. Znalazłem piekło, czas do piekła. Moja najmniej ulubiona strefa. Z wiadomych przyczyn chyba. Gdzieś teraz będę szedł, tak myślę, może. O, jest coś. Wejdę do czegoś. Może tu coś będzie? Nie. Tu nic nie ma. Czyli tą drogę mogę sobie wykluczyć. Idziemy dalej. A, to jest ta sama droga. To też. Czyli została nam ta. Ta droga nam została. Okej, a z tym ludkiem się ten. Z tym ludkiem się in, wchodziłem w interakcję i dotarłem do innego świata. W którym chyba nie było efektów z tego co pamiętam. Naprawdę nie mam pojęcia. Mm. No to jest ogólnie bardzo fajna strefa. Jedna z moich ulubionych. O, kim jesteś? Faten. Teraz jest, mogę być gruby. Wow. Ej, to, to by oznaczało, że został mi tylko jeden efekt. I nic więcej. To jest nieco kozackie. A ty właściwie czekaj, gdzie ty teleportowałeś? A, do Wilderness. I do baraków. Teraz został tylko ten witch efekt.
Ta muzyka jest straszna. Jedna z takich chyba najsmutniejszych stref tutaj. Czy jak się w ogóle najłatwiej do piekła dostać? Prawdopodobnie grzesząc, ale niestety to nie działa w tej grze. No dobra. Tu nic ciekawego nie ma. Hm. Czyli zostało mi jeszcze tylko wiedźma, ale jak się... Czekaj, jak się miał dostać do... Dobrze. Podejrzewam, gdzie może być ten świat kolejny. Otóż, jak przejdziemy sobie do naszego save'u, zaśniemy. No i dalej, odpalimy nasz Turbo Boost. I tak. Pewnie niektórzy z was mogą pamiętać, a w tym Block World był taki portal i w piekle na początku samym też widziałem yy, takowy portal. Natomiast teraz zapomniałem, jak się do piekła dostać, więc on tak słabo trochę. O, jest! Znalazłem w końcu. Czy to może być tu? Chyba może być. Okej, czy jestem aktualnie tu? Teraz nie wiem, będę może szedł cały czas w prawo. Tak jak mogę. Może coś znajdę, może nie. Tu byłem w sumie, to już pójdę chyba na górę bardziej. O, ten świat co robi? Aha, świetnie, to jest ten sam. Dobra, zmiana planu, idziemy do góry. I w lewo. Jest dziwne stworzenie. A to widziałem. Już, więc tu nie idziemy.
O, co to jest? Czy to jest to? O kurczę. Co jak się tu weźmie lampę, bo to wygląda na ciemne dosyć. O wow. Czy ta lampa jednak pomogła, ale nadal widać, więc może najwyżej rozjaśnię to jakoś w programie. O, jest jakaś, jakiś kamper. Siema, stworzeniu. To sobie usiądę. Może koło tego stworzenia usiądę? Żeby mu nie było smutno. Nie, chcę po prawej stronie, chcę po prawej stronie usiąść, o. Czy tu się coś ma dziać? Wiecie co, nie wiem, może wysiądę, może, może już dojechałem. O wow, dojechałem. Jest, jest tu dziwacznie, bo właśnie tu jest tak czerwono, tak czerwono, wcześniej nie było czerwono. Jest to jakieś... Te... O, w ogóle jak jest, jak są te wszystkie icebergi, że góry lodowe, jakiś gier, nie, Super Mario sześćdziesiąt cztery i właśnie tutaj jest ta muzyka w, ty, w tym przedostatnim poziomie, czy coś takiego. No, włazimy tu osiem, a stworzę. Mega dziwne. O, co to? Człowiek tonący chyba. Tak? Czy nie? O, dojechaliśmy gdzieś, co? Witch. Teraz jest Twitch. Czy tu nie można zrobić jakiegoś eventa za pomocą tego?
Bo tak w ogóle, to teraz mam wszystkie efekty, ale chciałem się troszeczkę pobawić. A był chyba jeden event właśnie z tą wiedźmą. Że gdzieś widziałem. Słyszałem znaczy. Że jak tu się pójdzie... A nie, nie tu. Dobrze, ale to jest nudne. Ja chcę szybką prędkość. Ja chcę ośmiokrotną prędkość. O wow. Teraz jestem mega szybki. Patrzcie na ten speed! Okej. Czyli teraz chcemy Graffiti World. Nie, to nie ten nawet. To nawet nie jest ten świat. O, znalazłem. Jakimś cudem. O wow. Czy wystarczy, że z, z tego krzesła wejdziemy na nie i zejdziemy? Dobra. Czyli mamy nasze supermoce. Większość z tych efektów nawet nie wykorzystałem, co jest trochę smutne.
Okej. I został nam tyr- tylko tutorial. Czy jesteśmy w Nexusie i co robimy? Uderzamy się tu. I jak już to odstawiliśmy, to mamy coś, na co włazimy i, i co teraz? Skaczemy? Tak. Rest in peace. Także to jest właśnie zakończenie gry. Wiem, że bardzo antyklimatyczne, ale tak już wyszło. Bardzo fajna przygoda. Polecam tę grę każdemu, kto ma Steama. Jest za darmo. I jest naprawdę dobra jak na darmową grę. Ale zatem to są moje opinie. Myślę, że naprawdę fajna gra, jeżeli ktoś chce. Więc dla każdego, kto chce wejść właśnie w świat takiego indie R P G, to naprawdę bym polecał to jako pierwszą grę. Albo drugą, albo trzecią. Także ja się z wami żegnam. I no. Może jeszcze nie, może jeszcze właśnie chciałem wspomnieć o tym, że może jakieś eventy poszukam ciekawsze, chociaż pewnie nie. Także no, ja się z wami żegnam już i do następnego w nowej grze prawdopodobnie.